Siemano, z dziś. Mam nadzieję, że dzisiaj w końcu puszczę ten film. Ale dobra. Jeśli, jeśli mnie to teraz słyszycie, to znaczy, że puściłem. dwudziesty ósmy sierpień. Trochę wam tak pokrótce powiem co i jak, bo jestem do tyłu bardzo. To na tą chwilę powiem wam tak. Mamy zaorane już pod rzepak trzydzieści osiem hektarów. Posiane mamy dwadzieścia pięć. Nawet z siewu dojczykiem. Nic nie zrobiłem, nawet chyba zrobiłem telefonem, to wam puszczę kawałeczek. A to do Olka był akurat y, filmik. Także w sumie może i puszczę wam to. Tam do Olka akurat e, wysyłałem taką recenzję, co robimy na szybkiego, bo nie miałem akurat kamerki wtedy, aż się spieszyliśmy. Wiecie, wiecie jak to jest, jak, jak jest termin yy, i ten. No jestem zmęczony, powiem, nie wyspałem się, powiem wam, że słabo ostatnio śpię. Coraz, człowiek potrzebuje coraz więcej yy, ogólnie snu, a jest coraz go mniej. E, ogólnie nie miałem czasu nawet nic tam sfilmować, nie wziąłem kamerki. Było takie wariacja, szybko orka, szybko uprawa, szybko przygotować siew rzepaku, rzepaku yy, i ogólnie no wariacja. Jak zawsze. Jak to w gospodarstwie miało być spokojnie, a wyszło jak zawsze. Tutaj zostało żytko, jeszcze jedno auto, bardzo piękny plon w tym roku żyta. Hmm, chyba około dwustu ton mamy z dwudziestu siedmiu hektarów. Coś takiego, albo więcej. E, musiałbym policzyć, bo to ostatni będzie, więc policzymy. A, miałem odłożyć koledze półtorej tony, chciał kupić żyta. E, dobra. Więc tak, przyjechały do nas blachy i zetowniki. Tregry już mamy pomalowane. Musimy je włożyć na górę, zaspawać i zrobić wiatkę. To przed nami. Nowy nabytek, rębak do drzewa, sortownik pójdzie pod wiatę, wszystko pójdzie pod wiatę. W tym roku będziemy robić pod dachem, mam nadzieję, w końcu. Tu czeka kiszka na rozładunek, aż w końcu się, aż w końcu posiejemy ten rzepak, zrobimy wiatę, z, z, przesiejemy rzepak. Mamy, mamy problem z rzepakiem. Dużo żyta wyszło w tym roku niestety. Znaczy dużo, dużo, nie dużo, ale są już potrącenia, więc weźmiemy sobie kręciołka, gdzieś tam kręciołek jest, o tam. Weźmiemy kręciołka i, i sobie go przeczyścimy. Jakoś to zrobimy. Hmm. No i to jest na tyle na, na dzisiaj. Jadę, jadę, biorę Arbosa. Biorę Arbosa i jadę uprawiać. Arbos dzielnie walczy codziennie. Trzeba mu w końcu przegląd zrobić, bo już minął mu.
No, zaparowały szyby. Eee, to nic. Dobra. Trzeba zwęzić, zwęzić te, te, bo do kamieni zbieramy kamienie. Właśnie tym. Widłami się lepiej zbiera. Sobie rozszerzysz tyle, ile trzeba i podjedziesz, wywieziesz. A, a łyżką zawsze jest tak, że bierze się i e, dziury robi łyżką. A z widłami podjedziesz, wyskoczy. W sumie nawet lepiej tak wychodzi. I teraz tak, arbosik, proszę Państwa. Nie wiem, czy mówiłem, ale mi się wydaje, że już chyba nieraz mówiłem o tym, o arbosie. O tym, że był wcześniej problem z nim, że tam mi te półbiegi nie działały. No i chodź. Aha, wycieraczka mi się ostatnio popsuła. Trzeba podjechać i go opłukać. No, arbosik z drapakiem. Arbosik lubi drapaka i to bardzo. Zobaczcie. Mówiłem o półbiegu, że nie działa. To teraz wam powiem, że jest zażegnany problem. Działa, naprawiłem. Dojszedłem. Już wiem, co jest. Już to mówiłem nieraz na filmiku. Mogę się powtórzyć. Ale to jest na stan na dziś dwudziestego ósmego sierpień, bo jeszcze nie zdążyłem tego filmu puścić widocznie. Przyczyną jest, to jest taki czujnik. O. Tu, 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 tu. Tam jest czujnik, który jak naciska, naciska się sprzęgło, to on nam z, zrzuca. Widzicie, mamy H, ja nacisnę, zrzuca. I on był ogólnie przekrzywiony. Przekrzywiony był i latał, ogólnie latał. Więc go tam poruszałem. No gdzieś tam wpadłem na ten, tem-, na, na ten temat, to tam na filmie może gdzieś tam puszczę, to wam powiem. Ale ogólnie tak, Arbos działa, ma się dobrze. W sumie złotówkę mnie nie kosztowała naprawa. Całe szczęście, że nie wymieniliśmy tego y, mo-, modułu, bo by było wtedy no, te siedem tysięcy mniej, po rabatach mniej. Oczywiście tam no, nawet już pan Korbanek wyszedł z, z takim założeniem, że e, jakiś tam naprawdę potężny rabat dałby mi. E, także dziękuję bardzo. E, bardzo miły ukłon w moją stronę, że chciał mi pomóc. E, całe szczęście, że doszedłem do tego, że, że to nie to tam jakaś elektronika, czy ten moduł, tylko ten czujnik. No to jest taka, można powiedzieć, taka pierdółka i działa. Trzeba umyć szyby i jechać na pole.
No. Rostel się sprawił w tym roku idealnie, perfekcyjnie. Powiem wam, żeby te zachodnie chodziły tak jak ten Rostel, to, to by było dobrze. I taniej, znaczy taniej, i taniej by. A czemu jest włączona pompa? No ale działa. Nie powinno się włączać, zostawiać włączonego karchera. No i żeby te ciągniki chodziły tak jak ten Arbos, to też by było lepiej. Bo powiem wam, że ten Arbos już jest u nas od osiemnastego, dziewiętnastego roku? Od dziewiętnastego roku? Chyba tak, już nie pamiętam, ale mamy sześć lat. I on naprawdę, naprawdę dobrze chodzi. Jak u mnie, wiecie, słuchajcie. To jest tak. Dużo ludzi kupuje zachodnie ciągniki. Ja wiem, że ludzie różnie podchodzą do ciągników, myślą, że to jest niezniszczalne, że jak już zapłaci za Fendta, powiedzmy tam kupę kasy, Mercedes, to on może z nim robić co chce, czyli go tam katać. Eee, no, każda maszyna, trzeba, z każdą maszyną trzeba się obchodzić jak z jajkiem. Coś stuka, coś puka, trzeba zaglądnąć, a nie, że coś tam, coś tam, puka, nie puka. Jadę, to jest Mercedes i mnie nic nie obchodzi, a później się psuje. Nie, to tak samo z Deutzami. Też niby tam droższe, nie droższe, taka średnia półka, ale każda maszyna się psuje, każda. Nawet Arbos też gdzieś tam, ale na razie jak do tej pory, no nie wiem, ma mniej tych takich rzeczy, co w tamtych i one się nie psują, bo ich nie ma. Skrzynia, silnik, nic więcej, no co tu więcej jest, no. Światła, yy, lusterka się popsuły, bo latają. No gorsze lusterka ma niż w Deutzce, w Deutzach są lepsze lusterka. No i to jest tak wygląda właśnie. Ale wiecie, jak ktoś nie dba, ktoś szarpie ciągnikiem, ktoś na wysokich obrotach e, włącza rewers albo Zrywa sprzęgło, jak to się mówi, e, popisuje się, co to jego ciągnik nie potrafi. E, zakładacie do Arbosa, powiedzmy, pięcioskibowy pług zawieszany, no i później mówicie, eee, co to za ciągnik, zachodni Fendt, dałem tyle pieniędzy, a on się zepsuł. No zepsuł się, czy tam Fendt, czy tam New Holland, czy tam inny. Słuchajcie, jeśli przeciążycie maszynę, to ona nie pochodzi długo. I to jest z każdą maszyną. Jeśli wy kupujecie, powiedzmy, o, kupiłem sto sześćdziesiąt koni, no to, no to ja od razu już piątkę bym mu, musiał podczepić, pług z pakomatem. No tak, ale później mamy wyrwany wieszak z tyłu, wywalone mamy te, wytłuczone mamy, nie wywalone, wytłuczone mamy cięgła, wszystko, e, powiedzmy wycieki już mamy na zwojnicy, bo to jest ciągnik przesilony, ten ciągnik nie jest do takich przeciążeń. Niby, że ma podnośnik dziewięć ton, to no naprawdę im więcej, im więcej obciążymy te ciągniki, tym krócej będą chodzić i tyle, no. Takie jest moje zdanie. Tak samo z Arbosem. My go jakoś nie przeciążamy, dostaje jedynie takiego drapaka i to rzadko, e, talerzówkę, e, cały czas praktycznie przy turze, przy, przy transport, przyczepa, ładowanie obornika. No i on chodzi. A jak mu założymy czwórkę z pakomatem, czy bez pakomatu nawet, to on zaraz y, zacznie coś mu się dziać i jeszcze coś tam z tyłu wyrywać. No tutaj widzicie, drapak mieliśmy kiedyś. Mieliśmy właśnie drapaka, jechaliśmy po dziurawej drodze. Teraz zakładam na środkową dziurę. O, tu. I tutaj było ostatnio i wyrwało nam te kielichy. Także wyrwało nam te kielichy. I no, i no to była poważna taka awaria. Ostatnia. Tu zawleczka mi wypadła. Muszę iść po zawleczkę. No, także tak to wygląda. Jak przeciążymy maszynę, teraz na przykład widzicie, no sto sześćdziesiąt koni, mogę go podkręcić na dwieście koni, oczywiście. I mogę mu założyć czterometrowy lub sześciometrowy siewnik teraz. No oczywiście, ale nie zmieniliśmy zwojnic, nie zmieniliśmy sprzęgieł, nie zmieniliśmy innych rzeczy, które po, które, które po prostu nie są przystosowane do, do tej, do tej, do tych obciążeń. I później mówicie, że o, ciągniki zachodnie, te są niedobre. Znaczy w sumie tak. Jeśli ktoś zapłaci powiedzmy kupę kasy za, za ciągnik i później się zepsuje, no to wtedy bluzga na niego. Ale jeśli... Znaczy zależy. Zależy, kto jak na to patrzy, nie? E, bo są tacy, co się po prostu im popsuje, oni się z tym kryją, chowają się po kątach, żeby tylko się nikt nie dowiedział, że się zepsuł.
No ale co to za wstyd, no, no to trzeba mówić o tym, że się psuje, bo to też jest dla innych później sygnał, że coś się dzieje, tylko też, że zależy jak to jak traktuje ciągniki. Bo wy jak jeździcie z pługiem pięcioskibowym w poprzek pola przez bruzdy, no to on długo nie pochodzi. I ogólnie. Albo, albo zakładacie, <laughs> albo zakładacie do takiego powiedzmy sto trzydzieści sto dwadzieścia koni, powiedzmy dwie potężne przyczepy czternastki, mówicie idzie, idzie, no idzie, ale w końcu przestanie. My mamy tego dużego po szesnaście ton, tego małego po dwanaście ton i daje radę. Arbos ma dziesiątkę przeważnie zawsze, a rzadko do niego, bardzo rzadko zakładamy szesnastkę i dwunastkę. A ja widzę przeważnie, że ludzie szarpią te przyczepy, czyli dwie czternastki, mówią, ja tam trzydzieści ton zawiozę tyle co tir. No tak, zobaczymy jak długo ciągnik ci pochodzi, posłuży. Jak będziecie tak przeciążać, to przeciążenia są ogromne na skrzyni, na trybach, na, na tarczkach. Ja rozumiem, że to ciągnik powinien, ale są pewne granice wytrzymałości tych ciągników, że... Ech, co ja będę wam tłumaczył? Dobra, jadę na pole, bo szkoda czasu. Już po siódmej jest piętnaście. Teraz Arbos będzie miał wycisk. Teraz będzie Arbos miał wycisk. I teraz jak już po drodze na pole, aktualizacja, rzepaku nie ma. Jeszcze nawet filmu nie widzieliście, jak się, jak się, jak z koszenia jego. Oczywiście są filmy, był live'ik, yy, oczywiście wyprostowanie z live'u, bo powiem wam, że tam się takie emocje były, mówię, pełny zbiornik czterdzieści arów chyba, czy tam ile skosiłem i już mówię, o przeliczenie pięć trzysta. No dobra. <laughs> I to było takie, wiecie, wow, pięć ton, pierwszy raz w życiu pięć ton rzepaku, nie? No jest niemożliwe, nie? E, no i to jest, to było niemożliwe, faktycznie wyprostowanie, e, bo tak, z, zasypaliśmy cztery równe zbiorniki, e, na szesnastkę wyszło czternaście trzysta, wyszło trzy i pół tony. A to za to za futrzak? Kiciucha. A ty co kiciuszka to, to robisz? Kiciuszka. Ale fajny kotek. A kiciuszka fajna. E, więc tak. E, no i wyprostowanie tego wszystkiego, czyli wychodzi, że zbiornik miał trzy i pół tony. Skosiliśmy. No. A nie cztery. A ja liczyłem cztery. I dlatego wyszło pięć trzysta. Ale niestety e, jest mniej. No. Słaby wynik, cztery trzysta. Po Alienie. E, później pojechaliśmy na... E, tam mieliśmy hektar i na poprzeczniakach bezorkowo, czyli po Głęboszu i Cyrusie. E, I tam było, wyszło trzy i pół tony. Po Alienie cztery trzysta, a w bezorce trzy i pół tony.
W tym roku powiem wam, że nie jedna osoba mi powiedziała, że w tym roku bez orka nie spisała się. Jakiś taki rok. A u mnie się bardzo dobrze spisała, znaczy, znaczy orka, ale nie bez orka. Zobaczcie. I teraz wam chciałem powiedzieć, mam drugi rok. Drugi rok wsiewki, czyli kończyna, kozieradka, soczewica. Mam ten akurat poplon z e, Suflet Agro. E, polecam wam, e, to jest ten. Oczywiście tam też jest firma, to jest firma ogólnie browarna. E, tam mamy, za, mamy za, mieliśmy zakontraktowany jęczmień browarny. No w tym roku trochę problemów było, jęczmień ozimy praktycznie nie udało się, nie przyszedł prób, e, deszcze. No źle to ogólnie wyszło, wilgotność i wszystko. Także zobaczcie, piękny jest teraz jak nam kończyna. Zobaczcie, dopiero skosiliśmy. My nie siejemy teraz poplonu, tylko już mamy posiany. Zobaczcie, już mamy w takim stadium. Tu macie takie kulki i tu mamy azot. Azot i to będzie rosło do połowy września, bo tu będzie żyto. E, później to stależujemy i posiejemy żyto. I powiem wam tak, to już jest drugi rok, czy trzeci rok nawet, jak już testuję te wsiewki. Tu jeszcze było z komunicą jakąś. Z jakąś komunicą. To nie wiem, czy to nie jest to. No bo to jest chwast. E, nieważne. Tu jeszcze fajnie by było, może by się udało skosić ten e, tą kończynę, bo w tamtym roku udałoby się, tylko nie miałem czasu, ale mogłem zebrać z trzech hektarów. Zebrałem tylko z hektara na razie. Tam był filmik. I to w tym roku posialiśmy, czyli swoją. I powiem wam tak, tam gdzie kukurydzę macie, pod tymi, widzicie, pod tymi tam, pod tą fermą, pod tymi budynkami, tam były dwa i pół hektara właśnie takie identycznego, takiego ładnego poplonu, kończynki, e, zostawione na zimę, e, później zimą stalerzowane, bo to wszystko poschło, e, wiosną poszedł głębosz, orka i siew kukurydzy. Powiem wam, że ta kukurydza, za dwa miesiące się przekonamy, ile ona tam sypnęła, ale powiem wam, że to była kukurydza siana. Siana była ostatnia, a wyprzedziła wszystkie kukurydze o pół metra. No powiem wam, że tam jest po prostu bogactwo e, azotu i wszystkiego i czegoś więcej, bo po prostu tam ta kukurydza najszybciej urosła. Nie rozumiem tego. Znaczy rozumiem tego, bo tam było pod stanowisko i jeszcze było wapno. Wapno było na kończynę sypane. Jeszcze sypałem wapno na kończynę, na wierzch. To było o tej porze gdzieś. E, I moim zdaniem kończyna, jeszcze to był rzepak, tym bardziej. To zobaczcie, jakie mamy piękne stanowisko. Rzepak, kończyna, jeszcze wapno daliśmy, głębosz poszedł, orka i siew yy, kukurydzy. No i czego więcej? Wody. Tylko wody. A teraz padło nam, właśnie powiem wam, że oraliśmy pod rzepaki, już było bardzo sucho, długo nie padało, prawie dwa i pół tygodnia, trzy tygodnie.
Już było naprawdę źle z wodą, ale w sobotę spadło dziesięć litrów. Także chwała Bogu za to, że, że ten deszczyk nam dał i za to, co mamy. No a w tym roku naprawdę fajne warunki, bo teraz mamy, już posialiśmy akurat w sumie po tym deszczu dziesięciolitrowym od razu pojechałem w błoto, można <laughs> powiedzieć, siać ten rzepak, żeby jak najszybciej tą, żeby jak najszybciej posiać i, i zamknąć ten, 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 tą wilgoć. E, tu nam zostało jeszcze właśnie tam, tam z tyłu dziesięć hektarów rzepaku i trzy hektary jeszcze na innym polu. Tam będzie e, z K W S-u cztery odmiany, pole, poletko doświadczalne, można powiedzieć, ale w sumie pod względem odmiany tylko. Tam będziemy mieli pięć odmian. Na poprzeczniakach jest y, Auckland i tam jakieś cztery będą K W S-u. Czyli L G i K W S będzie. I zobaczymy, jak to będzie tam rosło. Fajne pole, równe, eleganckie. No. Dobra, bo się rozgadałem. Film będzie tylko o gadaniu. Co i jak, ale naprawdę powiem wam, że taki popielnik. Zobaczcie. Mam w tym roku tego posianego około trzydziestu hektarów. W tym roku mam pod taką kończynką. Także naprawdę to robi robotę. Zobaczcie, tu już, to już jest, już, o, kwiaty. Tutaj było cięte i ono już, wysk- już wyskoczyło i już kwiaty są, nie? Także jeszcze możliwe, że się uda zebrać ziarnko, ziarenko, ziarnko i, i by było fajnie, nie? By było jeszcze parę złotych, bo można uzyskać jakieś jeszcze z hektara naprawdę jakieś sto dwieście kilo tego, tego ziarna. I jeszcze to jest dochód dodatkowy. Wiecie, wie, z hektara, z hektara siedemdziesiąt, no, sto kilo. Prawie siedemdziesiąt kilo, siedemdziesiąt kilo z hektara zebraliśmy, ale to było takie... Tam była kończyna, to nie była takie, była jakaś, jakaś dziwna ta kończyna wtedy, jak tam testowaliśmy te siewy i tam nie włączyło się, włączyło się i coś tam nie podsialiśmy, a tutaj mamy wszędzie równo ładnie. Teraz jest wszystko ładnie, wszędzie równo, bo mieszamy rzepak razem z, z, z kończyną i bardzo ładnie to wychodzi. No, także polecam wam naturalne zmianowanie, wzbogacanie gleby. Zobaczcie, mamy, no ziemniaki to już nic, ale, ale zobaczcie, ile mamy tutaj papu. Tu mamy papu, leży na dnie. Zobaczcie, ale to jest ważne. Nie będziecie mieli teraz samosiewów. E, samosiewy rzepaku, one gdzieś tam skiełkują. Zobaczcie, skiełkują, ale one nie mają szans, bo kończyna je zacieni i one są, można powiedzieć, zagłuszone. No później tu pójdzie i tak talerzówka, to, to co ma wzejść, to zacznie wschodzić, ale tu będzie żyto i później pójdzie herbicyd i nie będzie rzepaku. I można powiedzieć, że nie zaorujemy tego rzepaku, no bo tu po rzepaku będziemy tylko robić talerzówkę prawdopodobnie płytką i siew od razu. Także bezorkowo.
Bo po rzepaku bardzo dobrze ma się żyto, czy tam jakiekolwiek inne zboże. No. Także tak. Lecimy. Uprawiać. Heh, ale macie znowu piętnaście minut samego gadania, ale no musiałem wam w końcu powiedzieć, co i jak na ten stan, na ten dzień i jak to wygląda. No, ja jestem naprawdę zafascynowany tą, tą kończyną. Zobaczcie, jaki system korzeniowy długi. No. A rzepak, rzepak już praktycznie, o, już korzeń przegnił. Już nawet go nie wyrwiemy. Rzepak już usechł. Dobra.